Ta świadomość pacjentów, jeśli chodzi o higienizację, mocno się zmienia, zwłaszcza wśród młodych osób. One bardziej dbają, one bardziej pilnują tego, żeby te zęby były ładne, jasne i zdrowe. Natomiast starsi pacjenci często traktują ten zabieg jako element leczenia i przychodzą wtedy, kiedy przysyła ich lekarz. Jest też taka grupa pacjentów starszych niż dwadzieścia parę lat, trzydzieści parę lat, którzy rozumieją znaczenie tych zdrowych zębów, ale to jest mniejsza grupa, zdecydowanie mniejsza niż wśród osób młodych. Jeśli chodzi o to, dlaczego pacjenci nie dbają, hmm. mam wrażenie, że zęby są u nas w ogóle pomijane. Teraz jest ten kult młodości i wszyscy nastawiają się na zdrową cerę, ładne oczy, długie rzęsy, pełne usta. Natomiast często zapominają, że taki ładny, jasny uśmiech, zdrowe zęby to jest coś, co odmładza ich dużo bardziej niż zabiegi kosmetyczne. Zdecydowanie. Taki jasny uśmiech, młody uśmiech potrafi odjąć nawet pięć do dziesięciu lat. I pacjenci wychodząc z gabinetu higieny często to widzą, że te zęby są inne, że oni się inaczej uśmiechają, a niektórzy w ogóle zaczynają się po prostu uśmiechać, bo wchodzą do gabinetu i widzę, jak chowają zęby i nie chcą tego robić, a potem podchodzą do lustra, patrzą i mówią: wow, to są moje zęby, jakie one są jasne, one takie nie były. I to jest też taka nagroda dla higienistki, to, że pacjent czuje tą różnicę i on jest taki zmotywowany, to jest bardzo fajne, bardzo to lubię w tej pracy, naprawdę.